Rowerki wodne czekają na Państwa. I tu już od razu tylko powiem krótko.
Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Kłecku zaprosił swoich podopiecznych wraz z rodzinami na Wielką Zabawę Rodzinną.
Od tej godziny siedemnastej zapraszamy tutaj Państwa.
Przygotowano dla nich mnóstwo atrakcji. Był też element edukacyjny.
Spotykamy się po raz ósmy w kempingu tutaj w Bożątwi, u właści- gospodarzy tego miejsca, u państwa Klimackich. Organizujemy, organizujemy tutaj rok w rok tak zwaną, my tak nazwaliśmy tą imprezę, wielką zabawą rodzinną. Świętujemy Dzień Dziecka, Dzień Mamy, nadchodzący już wkrótce Dzień Taty. No i to jest czas, to jest nasze, nasze wielkie święto, ponieważ w tym święcie uczestniczą nasi wychowankowie, nasi podopieczni razem ze swoimi rodzicami, opiekunami, ale zapraszamy również całe rodziny naszych uczniów, naszych wychowanków, więc jest tutaj nas sporo i na nas oczywiście ogromna odpowiedzialność, żeby, żeby wszyscy tutaj świetnie i dobrze się bawili i z uśmiechem wracali do domu. Tatuaże, warkoczyki, yy, bańki mydlane duże, Stajnia Lider przyjechała do nas ze swoimi podopiecznymi, z kucykiem i z koniem. Dzieci będą mogły pojeździć, yy, będą sportowcy, będą piłkarze, będzie, będą dziewczyny koszykarki, które też będą z dziećmi tutaj ćwiczyć na, na, na tym obiekcie. Będzie punkt balonowy, malowanie na folii między drzewami, będzie loteria, każdy los wygrywa. Będą słodkie stoisko z watą cukrową w roli głównej, będzie można zrobić sobie fotkę z bohaterami z bajek, będą przebrani harcerze, tu, którzy wolontarystycznie nas też tutaj wspierają. Będą rowery wodne, jeżeli wiatr oczywiście i pogoda na to pozwoli. Przywieźliśmy ze sobą rowery trójkołowe, dzieci będą mogły też tutaj po tym terenie pojeździć. Jazda konna, o której mówiłam, konkurencje sportowe, zamki dmuchane, zabawa z, yy, zabawa z chustą Klanzy, malowanie twarzy.
W tym roku piknik odbywał się pod hasłem Zdrowie i profilaktyka to nasza praktyka.
Zespół do spraw profilaktyki i promocji zdrowia w naszej placówce zawsze na, takich, na, te, na, na tej wielkiej zabawie rodzinnej organizuje taki blok profilaktyczny. Podczas, podczas tego bloku bardziej rozmawiamy, spotykamy się właśnie z rodzicami i podczas tego bloku organizujemy spotkanie z różnymi osobami z obszaru tego profilaktycznego. W tym roku zaprosiliśmy pana Krzysztofa Sochę, Sochę, profilaktyka społecznego z Komendy Powiatowej Policji w Gnieźnie. Przyjechał do nas panią, yy, z panią Anią, funkcjonariuszką Komendy Powiatowej Policji i będą mieli tutaj wykład na temat bezpieczeństwa, bezpiecznych wakacji, jak spędzać z dziećmi czas, na temat uzależnień, na temat no też używek, jak chronić dzieci przed tym i tak dalej, i tak dalej.
Jeżeli chodzi o tą profilaktykę, profilaktykę bezpieczeństwa nad wodą, właśnie ruszyła dzisiaj kampania Kręci mnie bezpieczeństwo nad wodą, czyli konkurs dla najmłodszych y, uczestników i potrwa aż do dziesiątego września na przygotowaną pracę, plakat albo spot w tej tematyce bezpieczeństwa nad wodą. Bezpieczeństwo nad wodą jest bardzo ważne, ponieważ W tym okresie letnim, jeżeli jest słońce, jest pogoda i warunki sprzyjają, gro osób wybiera się na plaże. Plaże mogą być niestrzeżone bez ratownika i tam musimy szczególną zachować ostrożność, ale nawet jak mamy ratownika, który czuwa nad bezpieczeństwem, to musimy pamiętać o podstawowych zasadach, które panują i regulaminach, które musimy przestrzegać obligatoryjnie. Nie możemy po użyciu alkoholu korzystać ze sprzętów pływających i to jest podstawa właśnie, jeżeli chodzi o korzystanie z wody i pamiętać o innych jeszcze, o tym, żeby czuwać nad dziećmi, tymi małoletnimi, bo zgłaszane są sytuacje, że rodzice niejednokrotnie nie sprawują właściwie tej opieki nad tymi dziećmi, dziecko się oddala i mamy zgłoszenia jako policja, że taki małoletni sam jest bez opieki i szuka. Są to dzieci małe, takie poniżej piątego, dziesiątego roku życia, które gdzieś oddalają się w tym czasie, gdy rodzice korzystają z kąpieli w wodzie, czy opalają się i podczas tego opalania mogą zasnąć. Także jeżeli wybieramy się z dziećmi na tą wodę, to musimy w szczególności czuwać nad bezpieczeństwem. Też pamiętajmy, jeżeli mamy jakieś zwierzęta z sobą, żeby te zwierzęta nie pozostawić, czy to w rozgrzanym aucie, w samochodzie, ale też o dzieciach, które gdzieś tam mogą spać, a ktoś myśli, że na chwilę wyskoczy do sklepu, zrobi szybkie zakupy, a w tym czasie dziecko w rozgrzanym samochodzie, które można przyrównać do sauny, takiej rozgrzanej sauny gdzieś w lokalu, także o tym tu należy pamiętać. Bezpieczeństwo podczas wakacji, korzystania z roweru, korzystania z innego wirtualnego świata, to też jest tutaj bardzo ważne, ponieważ młodzież często zamiast korzystać aktywnie z wypoczynku, szuka właśnie znajomości w internecie i też tam mogą trafić na osoby, które po prostu mogą mieć wobec nich złe zamiary. Także nie szukamy w wirtualnym świecie znajomości, tylko w realnym świecie i w realnym świecie nawiązujemy jakiekolwiek znajomości, ale te znajomości też nie z przypadkowo napotkaną osobą, tylko z osobami z własnego podwórka, z własnego środowiska, z rówieśnikami, z rodziną.
Używki to też taki wzmożony problem podczas wakacji?
Dokładnie, jeżeli chodzi o okres właśnie o wypoczynku, może się okazać, że ktoś będzie sięgał po tego typu właśnie nowoczesne substancje psychoaktywne. Często też ten alkohol dla młodych ludzi właśnie na wakacjach poza domem, gdzie nie ma często rodziców, tylko są jacyś opiekunowie w tych zorganizowanych wypoczynkach, może posłużyć do tego, żeby młody człowiek gdzieś tam poprzez starszych rówieśników w ten świat był wprowadzany. Dlatego też musimy wykazać taką czujność, żeby młody człowiek, jeżeli gdzieś już wyjeżdża, to miał świadomość, jakie są konsekwencje tego, nie tylko te karne, ale też konsekwencje uzależnienia, co sobą wzniosą i jak ciężko z tego uzależnienia jest wyjść. I my jako profilaktyk mówimy, jako policja, o tych właśnie szkodliwych skutkach dla organizmu, o tym, że niestety to uzależnienie jest bardzo silne i niewielu osobom z tego uzależnienia udaje się wyjść.
Dzięki takim inicjatywom dzieci się integrują, ich opiekunowie także.
Podczas takich zabaw integrujemy się, to po pierwsze. W naszej placówce y, kształcimy dzieci z dwunastu gmin. To jest taki jedyny dzień praktycznie w roku szkolnym, w roku szkolnym, kiedy wszystkie rodziny, wszystkie dzieci w- są razem, są razem w jednym miejscu, możemy ze sobą porozmawiać o tym, y, co nas trapi, ale też o przyjemnościach, o, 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 o tym właśnie, jak, jak, y, jak wygląda ich codzienny dzień i rodzice się ze sobą przede wszystkim też widzą, mogą ze sobą porozmawiać, poznają się. No ale dzi- dla dzieci to jest, y, to jest dzień, na który czekają praktycznie cały rok, bo tutaj mamy i, i, i zawody sportowe, i konkurencje sportowe, i, i, i fajne jadło, i ten czas spędzany z kolegami, koleżankami z ośrodka jest dla nich w innym miejscu, w nowym miejscu, nie w, nie w murach naszej placówki. No jest dla nich takim, takim też wyjątkowym czasem i egzaminem też na to, czy, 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 czy potrafią i czy się odnajdują w takich miejscach.
W Bożątwie po raz kolejny ośrodek szkolny wychowawczy z Kłecka organizuje piknik. Piknik nie tylko dla swoich podopiecznych, ale dla rodzin, dla przyjaciół, dla wielu osób, którzy się angażują w tą działalność na rzecz naszych najmłodszych, od przedszkolaka aż po szkołę zawodową. I wielka radość, że mogę tutaj być z nimi. To naprawdę wspaniale posłuchać tych młodych ludzi, jak się cieszą, jak się bawią, jak chcą po prostu być razem i spędzać właśnie ten czerwcowe popołudnie dzisiaj razem w gronie takich przyjaciół tego ośrodka.
W wielkiej zabawie rodzinnej w Bożątwi uczestniczyło blisko pięćset osób.